Słuchają Państwo Poranka Wnet, jest godzina siódma trzydzieści siedem. Gościem Poranka Wnet jest europoseł, były minister spraw zagranicznych, pan Witold Waszczykowski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Rozmawiamy dziś od rana w poranku o słynnej już chyba powiedzieć trzeba wizycie Borrella w Moskwie. Jakby pan to skomentował? Po co Borrell poleciał do Moskwy?
No, no chyba, żeby się skompromitować na własne, na własne życzenie. Myśmy przestrzegali Josepa Borrella przed wyjazdem. Około sześćdziesięciu europosłów podpisało się pod listem, w którym sugerowaliśmy, żeby tę wizytę przełożył z oczywistych względów, iż jest ona niefortunna ze względu na czas, na to, kiedy tam miały miejsce wielkie, wielkie zamieszki, bardzo gwałtowna reakcja władz, kiedy skazano Nawalnego, więc w tym czasie wyjazd był niestosowny. Po drugie, no, sugerowaliśmy, żeby jeśli już pojechał do, do Moskwy, to zdecydowanie upomniał się o kwestię Nawalnego i spotkał się albo z nim, albo z najbliższym otoczeniem. No, wiemy również, że przecież kilka rządów, w tym rząd polski, protestował przeciwko tej, tej wizycie, a więc była to wizyta, która nie można nazwać jako realizacja wspólnej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa, no bo jak wspomniałem, szereg instytucji, czy przynajmniej częściowo europejskich, no i rządów przeciwko takiej wizycie protestowało. No, będziemy pytać pana Borrella, dlaczego, dlaczego nie konsultował tę wizytę ze wszystkimi państwami, dlaczego przed wyjazdem do Moskwy na przykład nie zajrzał do Warszawy, do Kijowa i nie dowiedział się, jak, jak zachowują się Rosjanie, nauczył się czegoś z tych stolic. Dlaczego na przykład przed wyjazdem do Moskwy nie pojechał do Berlina i nie wyprostował polityki niemieckiej wobec, wobec Moskwy, no bo to jest polityka, która sabotuje taką wspólną politykę. No to był dobry czas też przed, przed Moskwą spotkać się z przedstawicielami nowej administracji amerykańskiej, żeby odnowić te więzi transatlantyckie, mając wtedy poparcie może też i Amerykanów, zupełnie inaczej działać w Moskwie. Więc popełnił szereg błędów. No, jak powiedziałem, no, najważniejszy był taki, że ona była niestosowna w czasie, aby wtedy rozmawiać z Amerykanami, z Rosjanami.
Jakim człowiekiem jest Josep Borrell? Jak, jakie on sprawia wrażenie? Jakie pana zdaniem on ma kompetencje, żeby w, w imieniu tutaj Europy, Unii Europejskiej wypowiadać się?
No to jest hiszpański polityk, również były minister spraw zagranicznych. Tam krążą różne domysły, iż on został jakby odesłany z, z, z Hiszpanii na to stanowisko, ponieważ chciano się go tam pozbyć, między innymi był tam uwikłany w kwestie katalońskie. Ja miałem okazję dłużej rozmawiać z Borrellem, bo przed nominacją on odwiedził kilku, jak powiedział, kolegów dawnych ministrów spraw zagranicznych, więc rozmawiał też długo ze mną. No i <clears throat> sprawiał wrażenie, że, że rozumie, na czym polegają problemy, szczególnie tutaj problemy wschodnie. Tłumaczył się, żeby nie brać go za naiwnego, że chociaż pochodzi z dalekiego kraju Hiszpanii, no to sprawy wschodnie są mu znane i nie jest naiwny wobec Rosji. No okazało się, że uległ presji e, części Europy, która, która za wszelką cenę chce rozmawiać z Rosją na każdych warunkach. E, no i poległ na tym polu.
Choć zamierzenia zapewne miał szlachetne, bo chciał pokazać otwartość i e, otwartość w, w kontekście budowania wspólnej polityki.
Ale to, to nie jest, to jest naiwne to, to podejście, dlatego że Putin i Ławrow nie akceptują takiej słabości, bo wiadomo, że oni wykorzystają. Po pierwsze jest wiadomo od dawna, że, że żaden urzędnik Unii Europejskiej nie jest dla nich partnerem, dlatego że oni też nie traktują instytucji europejskich po partnersku. Oni chcą mieć kontakty bezpośrednio z kilkoma najważniejszymi państwami Unii Europejskiej, a nie z samą Unią. W związku z tym, jeśli było wiadomo, że jeśli zdecydowali się przyjąć Borrella w, w Moskwie, tylko po to właśnie, żeby wykorzystać tę wizytę do własnych, własnych celów, własnej propagandy, żeby pokazać społeczeństwu, że, że są respektowani przez Unię Europejską, natomiast pokazać, że oni nie respektują. No i takie komentarze zostały Borrellowi przedstawione otwarcie. No co się dzieje dzisiaj? Dzisiaj znowu mamy kolejny list, list w Europarlamencie, już w tej chwili list do pani Ursuli von der Leyen, który jest podpisywany przez wielu europosłów, list z prośbą o odwołanie Borrella z tego stanowiska, dlatego że on już jest skompromitowany i na pewno, na pewno jego rozmowy w przyszłości z, z Rosją już nie mają sensu.
Oczywiście jako człowieka mediów najbardziej też moją wyobraźnię wzbudza komentarze w prasie. Czy są jakieś głosy, które bronią Borrella? Czy spotkał się pan z komentarzami choćby w hiszpańskiej prasie, która staje za decyzją Borrella murem?
No, niestety nie, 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 nie spotkałem. Być może są takie głosy, no przecież całej prasy europejskiej nie jestem w stanie ogarnąć, ale, ale nie, nie, nie słyszałem takich głosów.
Jasne. A jak, jak
Na, nawet, przepraszam, nawet takie lewicowe, bardzo proeuropejskie wydawnictwa jak, jak Politico, e, Również, również go bardzo mocno krytykują. No, może mniej niż, niż inni, ale podkreślają, że to była kompletnie nieudana wizyta.
Dlaczego nie spotkał się z otoczeniem Nawalnego? Do, do czego też pan mówi stanowczo, znaczy namawialiście pan, państwo Borrella,
No to jest zagadka. Oczywiście będzie w tym, w tym tygodniu debata parlamentarna z udziałem pana Borrella. Będziemy na ten temat go pytać, dlaczego, no, dlaczego nie zdecydował się. No, mamy tylko domysły, różne te teorie, że nie chciał podnosić tej sprawy, bo, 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 bo zakładał, że będzie to kurtuazyjnie bardziej gestem wobec Rosji, że, że, że chciałby z Rosją jednak bardziej wyjaśnić tę sprawę. Podobno tam składał apele o uwolnienie. Natomiast żałośnie też wyglądało w czasie tej konferencji, kiedy on zapowiadał, że, że zrobi wszystko, aby rosyjskie szczepionki uzyskały akceptację europejską. No, zapowiadał w tym czasie, kiedy jednocześnie Rosjanie wyrzucali ambasad- wyrzucali dyplomatów polskiego, niemieckiego, szwedzkiego, więc dostał jeszcze taki wrogi gest bardzo namacalny, no bo uznanie kilku dyplomatów jeszcze z takich krajów dość istotnych za persona non grata, no jest gestem wrogim wobec tych krajów, wobec instytucji europejskich.
dyplomatów. A y, miał pan okazję negocjowania albo rozmawiania z Sergiejem Ławrowem? Jakim on jest typem? Bo to jest osoba, która...
Nie, niestety, niestety Ławrow e, ignorował całkowicie nasz rząd.
Mhm.
Ja jako minister spraw zagranicznych podawałem próby nawiązania jakichś rozmów, relacji z Rosją z oczywistych względów, no bo przecież chcieliśmy wyjaśnić szereg kwestii, łącznie z istotną taką jak katastrofa smoleńska. W związku z tym, jak pojawiły się okazje, to do, do Moskwy wysłałem, wysyłałem wiceministrów, aby no, przygotować ewentualnie taką wizytę. Była szansa, do, że dojdzie do takiego spotkania, kiedy <clears throat> zostaliśmy wybrani do Rady Bezpieczeństwa w, w, w dwa tysiące siedemnastym roku. Nikt nie zagłosował przeciwko Polsce, sto dziewięćdziesiąt krajów zagłosowało za, więc mogliśmy też odczytywać to, że i, i Rosja nie przeciwstawiła się temu. Zresztą przyszedł list gratulacyjny z Moskwy, więc Pojechała tam pani, pani wiceminister, no ale ze strony rosyjskiej nie było chęci spotykania się z polskim ministrem spraw zagranicznych. Uważali, że no właśnie znali naszą agendę, co możemy podnieść i odmawiali takich spotkań. Również na, na, na różnego rodzaju spotkaniach międzynarodowych, wielonarodowych, gdzie, gdzie pojawiał się Ławrow, nie sprawiał żadnej ochoty, aby, aby rozmawiać z polskim ministrem spraw zagranicznych.
Jakich narzędzi? Na pewno pan to wie, choć ja gdzieś czytając różne teksty o Ławrowie myślę, że mogę utkać jakąś opowieść o Ławrowie, ale jakich narzędzi negocjacyjnych albo jakich narzędzi używa Ławrow do kształtowania polityki rosyjskiej?
No przede wszystkim to jest bardzo brutalny człowiek i arogancki, który ma świadomość jednak pewnej siły rosyjskiej. No, przy, przypomnę, że w, w tym samym czasie, o którym ja mówię, on bardzo gwałtownie, publicznie odniósł się do ministra spraw zagranicznych Anglii, gdzie tutaj używał publicznie nawet nieparlamentarnych słów, które nie mogę przytoczyć na antenie. Co ty taki owaki sobie myślisz o mnie, bo to był bardzo młody gość, więc nawet osobiście go w ten sposób atakował.
Mhm.
Wiem od na przykład innych ministrów spraw zagranicznych, na przykład państw bałtyckich, że bardzo paternalistycznie ich traktował po, po, po imieniu, zdrobnieniu i tak dalej. Z drugiej strony, no, podobno jest to człowiek wykształcony, erudyta, poeta nawet zajmujący się, więc no, taka twarz janusowa, kilka, kilka twarzy ma.
To, to jest polityka Moskwy, a jeszcze teraz na koniec chciałabym zapytać, jakie największe problemy stoją, oczywiście poza pandemią, która i podziałem środków, jakie największe problemy stoją w tej chwili przed Unią Europejską? Czy czym się państwo zajmują w Europarlamencie?
No, w zasadzie można powiedzieć, że Unia ma ambicje zajmować się całym światem. I teraz pytanie, dla kogo z tej części Unii, z której części Unii, jaki jest problem? Oczywiście dla wielu europejskich polityków, szczególnie zachodnich, no to są kwestie ideologiczne, są ważne, czyli jakby zachowanie tej narracji lewicowo-liberalnej i rządów lewicowo-liberalnych. Dla wielu polityków ważne są kwestie transatlantyckie, czyli odnowienie, ale na takich nowych warunkach, innych relacji z nową administracją amerykańską. No, w dalszym ciągu kwestie klimatyczne, czyli cała koncepcja Zielonego Ładu, przekształcenia gospodarki Ameryka, gospodarki europejskiej w taką nowoczesną, ale moim zdaniem no też drogą, niekonkurencyjną gospodarkę. Za tym stoją, nie bądźmy naiwni, za tym stoją wielkie pieniądze, technologie, chęć utrzymania w, w dominacji ekonomicznej, gospodarczej przez największe państwa, na przykład w stosunku do Polski, prawda? No, państwa, szczególnie Europy Zachodniej, tej bardzo zachodniej, jak, jak Hiszpania, Portugalia, bardzo interesują się tym, co się dzieje na kontynencie afrykańskim i, i, i latynoamerykańskim kwestiami, na przykład w Wenezueli w dalszym ciągu żyją. No, ale nowa, Portug- nowa prezydencja portugalska na przykład przedstawiła nam e, tylko dość zdziwieniu, nawet to, to, to zdziwienie sam osobiście e, wywołałem, e, że trzeba się zająć takimi odległymi kwestiami jak na przykład Mozambik. No, dawna kolonia oczywiście portugalska. Więc ta, ta agenda spraw, którymi chciałem się zajmować, zajmuje po części Unia Europejska, jest olbrzymia. Do tego dochodzą kwestie gospodarcze, kwestie społeczne, kwestie obyczajowe, praw człowieka. E, także wszystkie te problemy e, w, w, naraz są omawiane.
A jak analizy wyglądają? Przepraszam, miało być ostatnie pytanie, ale jestem tego bardzo ciekawa. Jak wy, pewnie słuchacze również, jak wyglądają analizy do, dotyczące zakończenia pandemii? Kiedy się skończy cała ta nasza katastrofa współczesna?
No niestety nikt tego nie wie i nikt pani na to pytanie odpowie. Sytuacja w Europie Zachodniej jest trudniejsza niż, niż w Polsce. Tam w wielu krajach jest znacznie więcej zachorowań i zakażeń i, i te, te występują duże problemy ze szczepionkami. W tamtych krajach Europy Zachodniej są bardzo większe obostrzenia. No, w Belgia, gdzie, gdzie pracujemy, jest praktycznie zamknięta. Tutaj występuje godzina policyjna w, w nocy. Także są bardzo duże obostrzenia. Mówi się, grozi się o kolejnej fali w marcu, która może przyjść po, po, po jakichś feriach, gdzie jednak mimo tego, że Belgia na przykład zamknęła granice i nie pozwala wyjeżdżać. W, w, przyjazdy do Belgii z Belgii są ograniczone tylko wyłącznie dla ludzi niezbędnie potrzebujących to zrobić. Trzeba złożyć na piśmie przysięgę, że jest to wyjazd służbowy, że jest się dyplomatą bądź europarlamentarzystą <clears throat> i to jest skrupulatnie przestrzegane. Rzeczywiście lotniska są, są puste, no ale być może jest obawa, że, że część ludzi w czasie ferii gdzieś tam skorzysta z sposobności, no i, i zarazi się dalej, więc Na, na razie jest obawa, jak powiedziałem, w kolejnej fali w marcu. Co do końca pandemii nikt nie jest w stanie tego przewidzieć. No, zakłada się, że jeśli szczepionki zaczną działać, czyli to większa część społeczeństwa, tu mówi się o jakichś siedemdziesięciu procentach, zostanie zaszczepiona, to być może to spowoduje, że nabędziemy odporność i, i wtedy gwałtownie spadnie liczba zakażeń.
No i wtedy może zaczniemy już podróżować po świecie normalnie.
No ale, no tak, ale tutaj trzeba też powiedzieć, że pojawiają się statystyki, które mówiące, że Unia sobie nie radzi na tle na przykład takich państw jak Izrael, gdzie już połowa społeczeństwa jest prawdopodobnie zaszczepiona. W, w, w Anglii czy, czy w Stanach Zjednoczonych to jest dziesięć, nawet ponad dziesięć procent społeczeństwa. W statystyki mówią, że w Unii Europejskiej to jest około trzech procent. <clears throat> Więc jest też potężna awantura co do szczepionek, co do sposobu negocjacji. No, pani Ursula von der Leyen biła się w pierś, rzeczywiście popełniono błędy przy, przy tych negocjacjach. Najpierw nie wiedzieliśmy, kto to negocjuje, bo to był jakiś tajny zespół. Dzisiaj się okazuje, że, że mogły tam być osoby, które w ogóle nie powinny te, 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 tych negocjacji prowadzić, bo się na tym nie znają. Więc jest też potężna awantura na temat tych szczepionek. Państwo wiedzą, które kraje się już wyrywają i, i, i nie chcą polegać tylko na zamówieniach przez, przez Europę, przez instytucje europejskie. Tutaj Niemcy były pierwszym krajem, który się wyłamał. Ja też uważam, że Polska już w takim razie nie powinna się czuć zobowiązana jakąś solidarnością europejską. Jeśli nadarzy się okazja zakupu większej części szczepionek od innych dostawców, to powinniśmy to robić.
Też tak uważam, choć ja się ciągle zastanawiam, czy tak entuzjastycznie podchodzić do tych szczepień, ale to już inna opowieść, panie ministrze. Mam nadzieję, że, że jednak świat po pandemii będzie światem, w którym będziemy mogli spokojnie dalej rozmawiać, tym razem już w studiu radiowym. Życzę wszystkiego dobrego.
Oby tak. Dziękuję za zaproszenie. Dziękuję.
Dziękuję, wszystkiego dobrego. Europoseł, europoseł, były minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski był gościem Poranka WNET.